Adam Mickiewicz, Stepy Akermańskie. Wpłynąłem na suchego przestwór oceanu. Wóz nurza się w zieloność, jak łódka brodzi. Śród fali łąk szumiących, śród kwiatów powodzi. Omijam koralowe ostrowy burzanu. Już mrok zapada, nigdzie drogi ni kurhanu. Patrzę w niebo.
Witamy w najnowszym odcinku Romantycy pod lupą. Dzisiaj zajmiemy się życiem polskiego poety, działacza i publicysty politycznego, wolnomularza Adama Mickiewicza. Czyli w skrócie człowiek, który urodził się na Białorusi, napisał we Francji swoją najlepszą książkę, w której po polsku pisał, że jego ojczyzną jest Litwa. Jest też jednym ze współzałożycieli Towarzystwa Filomatów, tajnej organizacji młodzieżowej skupiającej studentów. Nie można zaprzeczyć, że Adam Mickiewicz był wybitnym poetą i chlubą polskiego narodu. Jednak jego przeszłość skrywa w sobie wiele szokujących faktów. Powszechnie wiadomo, że poeta niedawno pojął za żonę Celinę Szymanowską, córkę nieżyjącej Marii Szymanowskiej, wybitnej pianistki. Ślub odbył się w jednym z paryskich kościołów, jednak dowiedzieliśmy się, że niewiele brakowało, by został odwołany, a to za sprawą roztrzepania pana młodego. Zgodnie z ustaleniami poczynionymi z przyjaciółmi i rodziną narzeczonej, dwie godziny przed ceremonią Adam Mickiewicz miał udać się do krewnego Celiny, doktora Wołowskiego, a dopiero stamtąd do kościoła. Przed południem wyszedł jednak z domu na spacer i długo nie wracał. Przyjaciele pozostawili mu na łóżku ślubne ubranie, a sami poszli przygotowywać się do uroczystości. Mickiewicz wrócił do domu, zadzwonił do drzwi, a gdy nikt nie odpowiadał, zapomniawszy, że ma klucz w kieszeni, udał się do swojego wydawcy i świadka na ślubie, Eustachego Januszkiewicza. Kiedy Januszkiewicz zobaczył nieprzygotowanego Mickiewicza, oddał mu swoją koszulę i frak. Ślub w pożyczonym garniturze? Dobry old school czy odgrzewany kotlet? Ku niezadowoleniu gości i panny młodej, poeta przybył do kościoła spóźniony o godzinę, w momencie, gdy kościelne chciały już gasić świece. Czy to roztrzepanie Mickiewicza świadczy o niewielkim stopniu zaangażowania w związek z Celiną Szymanowską? Czy wciąż rozmyśla o swojej poprzedniej miłości, Maryli Wereszczakównej? Przypomnijmy, że poznali się oni tysiąc osiemset osiemnastego roku, gdy Adam Mickiewicz przyjechał wraz z Tomaszem Zanem do Tuchanowicz, co zapoczątkowało wzajemną, niespełnioną i nieszczęśliwą miłość do Maryli Wereszczakówny.
Gdy cię nie widzę, nie wzdycham, nie płaczę.
Nie tracę zmysłów, kiedy cię zobaczę. Jednakże gdy cię długo nie oglądam, czegoś mi braknie, kogoś widzieć żądam i tęskniąc sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie.
Maryla była wówczas już zaręczona z hrabią Wawrzyńcem Puttkamerem, z którym wzięła ślub w tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym. Następną informacją, jaką udało nam się zdobyć od naszych informatorów, jest to, że wizerunek Mickiewicza jest używany do różnych reklam. Oto kilka z nich. Czy to świadczy o niespełnionych marzeniach Mickiewicza o zostaniu fotomodelem? Dowiedzieliśmy się także, że Mickiewicz po ukończeniu szkoły starał się o przyjęcie do Wileńskiego Instytutu Medycznego. Z nieznanych przyczyn nie został przyjęty. Jednak posiadając takie pismo, poeta mógłby być znakomitym lekarzem. Nawet sam Mickiewicz wspomniał.
W dzieciństwie czułem wstręt do pisania. Uczono nas wtedy kreślić litery na deszczułce, na której arabeski robiły mi wrażenie wnętrzności zgniecionego pająka. Matka mi raz powiedziała, piszesz jak kura grzebie, gdybyś był wielkim panem, sekretarz by za ciebie machał piórem, a ponieważ jesteś ubogim szlachcicem, musisz sam sobie dać radę.
Wskutek niewyraźnego pisma oraz błędów ortograficznych Mickiewicz został surowo oceniony przez profesora, który nie przyjął Adamowskiej magisterskiej rozprawy łacińskiej. Poeta pozostał więc z niższym stopniem naukowym z filozofii, co jednak nie przeszkodziło mu w przyszłości wykazać się doskonałą znajomością tej dziedziny. To już wszystkie ploteczki, jakie mamy dla Was na dziś. W następnym odcinku zajmiemy się ciekawymi informacjami z życia Juliusza Słowackiego. Przypominam także o naszym konkursie. Wystarczy tylko odpowiedzieć na pytanie, jak miał na drugie imię Adam Mickiewicz. Wasze pomysły proszę wysyłać do naszej redakcji do dwudziestego grudnia. Więcej informacji na naszej stronie internetowej. Widzimy się za tydzień.
Adam Mickiewicz, Oda do młodości, Popek dwa tysiące czternaście. Ciężki przekaz dla niekumatych. Bez serc, bez ducha to szkieletów ludy. Młodości dodaj mi skrzydła, niech nad martwym zlecę światem. W rajską dziedzinę ułudy, kęty zapał tworzy cudy. Nowości potrząs kwiatem i obleka w nadziei złote malowidła, niechaj kogo wiek zamroczy, chyląc ku ziemi poradlone czoło. Takie widzi świata koło, jakie tępymi zakreśla.